Słuchajcie, 4 miesiące temu, jak się pojawiłem w social media, to pojawiłem się dlatego, że chciałem reklamować i tak naprawdę mówić o agentach AI. I przedstawiać, bo wtedy nie było tak dużo informacji, teraz już jest znacznie więcej, bo widać, że ten rynek idzie do przodu, informacji na ten temat. Ale w trakcie tego, jak te moje konta rosły, no bo tam aktualnie teraz no, na wszystkich kanałach, no, jestem na 9 platformach, to jest 280 tysięcy gdzieś obserwujących łącznie. No to moi drodzy, ja widzę te setki wiadomości dziennie, które od was dzień w dzień przychodzą i tak naprawdę mi się w głowie wszystko pozmieniało. A mianowicie ja widzę, co tak naprawdę i co ze mną rezonuje. Bo jeszcze raz powtarzam, moim głównym zadaniem jest tutaj pomagać. Pomagać wam. Nie chcę tutaj jakoś górnolotnie zabrzmieć, ale no, czuję wewnętrznie, że kurwa mam jakąś misję. I pomimo, że temat agentów to jest temat biznesowy i to jest ogromny rynek, gdzie można zarobić ogromne pieniądze i wiem, że byłbym ten temat w stanie dość mocno wypromować. Ja go nie zawieszam, broń Boże. Ale w międzyczasie pojawiły mi się w głowie tematy, których wcześniej nie było. I już teraz pracujemy nad technologią i na to położyłem teraz, bo to najbardziej ze mną rezonuje. Ja chcę ludziom pomagać w tematach psychologicznych, w tematach motywowania, w takich codziennych rutynach, w ćwiczeniach, w tym wszystkim. I w tym może nam pomóc też technologia. I to jest dla mnie klucz. A nie jest wyznacznikiem dla mnie kluczowe są pieniądze. Pomimo, że no nie śpię jakoś strasznie na pieniądzach, no bo generalnie to zbankrutowałem, ale naprawdę mnie bardziej kurwa cieszy i to mówię kurwa jak jest, jak ten projekt będzie ludziom pomagał. I to jest dla mnie najważniejsze. Nie twierdzę, że agenci nie pomagają, bo też pomagają udrożnić pewne rzeczy i wszyscy na tym zyskują. Ale ten temat tutaj, nad którym teraz pracujemy, jest mi bliższy mojemu sercu. I no widzicie, to wszystko ewoluuje, tak jak człowiek też ewoluuje. Nie porzucam tematu agentów, to cały czas jest w grze, ale game changerem będzie tutaj moim zdaniem to. Bo taka jest moja misja i ja po to tu tak naprawdę jestem. Teraz dopiero zrozumiałem, po tych 4 miesiącach w trakcie to wszystko się w głowie tam ustawia, przekłada i tak dalej. Bo widzę, jaki jest power, co wam to daje, jakie rzeczy do mnie piszecie, czy się nagrywacie i widzę, że to pomaga, więc trzeba to robić dalej. Tego nie można już odpuścić.